Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. To już dwudziesty czwarty vlogmas, czyli mamy dzisiaj Wigilię. I my jesteśmy właśnie przed pakowaniem. W sumie jesteśmy już w trakcie, w trakcie pakowania. Także Misia, jak widzicie, już siedzi w em, walizce, więc bierzemy się za pakowanie. Chodźcie. Czy tylko ja mam zawsze problem z pakowaniem? Ja nigdy nie wiem, co ja mam zabrać. Ja w ogóle miałam ten problem już jak byliśmy sami. A teraz z Michaliną, nie ma co ukrywać, to jest nasz pierwszy wyjazd gdzieś, gdzie Misia będzie nocowała poza domem. Więc troszeczkę się stresuję, ale mam nadzieję, że będzie, <laughs> będzie dobrze. Także stresik jest, ale mówię, że jak my byliśmy sami, to by mieliśmy problem, że się spakować, bo już braliśmy tyle rzeczy. A co nawet z Michaliną.
Byliśmy sami, to Lexus był cały zapakowany.
Tak. My się zapakowaliśmy wtedy z um, my i dwie dziewczyny jeszcze. Z naszym samochodem.
A to mieliśmy już kombi.
No tak, tak. Tak. Dla nich wcale nie mniej wzięłam, bo ja nie wiem, co będzie potrzebne. Czy się nie ubrudzi, czy na dwór pójdziemy, to się nie zaleje.
Będziemy szli na dwór?
No raczej, no, no tak! Tak! Wystarczy, że siedzieliśmy ostatnio w domu. Tym bardziej, że tam będzie mogła sobie chodzić swobodnie. O kurde!
Misia, czemu nie posprzątasz swoich zabawek?
Potrzebne właśnie.
Przeciwbólowe na pewno.
No to tak, przeciwbólowe, jakieś na katar brałam. Dwie pary w ogóle piżam. Bo to też nie wiadomo, termofor wzięłam, chociaż dawno nie był używany. Co? Już jestem pomalowana, umyte mam włosy, z tyłu już ubrania są również przygotowane do wyjścia. Walizka, można powiedzieć, jest spakowana, ale powiem Wam, że my naprawdę nie idziemy na długo, a ja mam dużą walizę spakowaną. Ja nie wiem, ja nigdy nie potrafię nas spakować, bo zawsze mam wrażenie, że zawsze coś będzie jeszcze potrzebne. <laughs> Także no, śmiesznie bardzo. Mati właśnie wynosi te wszystkie rzeczy, a ja siedzę i jem pierniczki, które wczoraj robiliśmy. No i myślałam, że będzie masakra.
Jeżeli chodzi o te pierniczki, bo były takie dziwne. Miękkie w ogóle. No, ale nie przykryliśmy ich i teraz tak stwardniały. No i spoko są. Nawet bez dekoracji. Mm. Misia śpi, jak wstanie, to jej damy obiad. Ubieramy się i jedziemy. Bo z półtorej godziny to my mamy mm, tam na miejsce. My właśnie ruszamy. Jedziemy samochodem szybciutko, tak? Gdzie jedziemy, Misia? Do babci i dziadka, tak? No, tak. No więc, więc bardzo fajnie. Cieszę się, że już w końcu jest dwudziesty czwarty, <laughs> że ten cały vlogmas został prawie nagrany. Nie wierzyłam, że mi się uda. W sumie na samą myśl mi się chce płakać. <laughs> Tak, jestem bardzo wzruszona tym, że mi się udało, mimo tego, że pracowałam. Że nie były do końca takie vlogmasowe i w sensie nie czuć było tak tego, tych świąt. Ale to, że pisaliście mi, że, że jest fajnie, że wam się podoba, to mnie bardzo motywowało. Chociaż miałam taki kryzys, że już nie chciałam tego robić. No ale właśnie wy mnie tutaj motywowaliście e, tymi komentarzami i, i to jest fajne. I mój mąż też mnie wspierał w tym. Troszeczkę, ale <laughs> on tylko oglądał. No, mm, więc bardzo, bardzo fajnie. A tymczasem jedziemy, bo półtorej godziny drogi przed nami. No i, i pokażemy wam, jak wyglądają święta u mnie, bo nie ma co ukrywać. Ja już bardzo dawno nie byłam na Wigilii. Nawet nie spojrzał na ciebie.
No.
<laughs> Ja już bardzo dawno nie byłam na Wigilii u siebie, bo tak jak mówiłam, spędzaliśmy ten czas wigilijny tutaj u męża w domu rodzinnym. No a tak ciężko było pogodzić dwie Wigilie, no bo jednak no za daleko jest, więc y, z którejś trzeba zrezygnować. No i, i, i to właśnie było tak, że pierwszego dnia świąt jeździliśmy do mnie, a Wigilia była u Mateusza. No, więc też, też jestem w sumie ciekawa, jak to będzie wyglądać, bo Misia pierwszy raz, pierwszy raz yy, wziąłeś mój statyw? A. <laughs> Pierwszy raz będzie nocowała po prostu poza domem. Także też trochę się stresuję, ale miejmy nadzieję, że będzie fajnie. Dobra, kończę, bo już się za bardzo trzęsie. Już na miejscu. Michalina trochę nam jęczała, ale już jest zadowolona. Yy, no, więc tak. Yy, Już ci powiem od kiedy. Spróbowałam ostatnio w pracy bez... Ostatnio w pracy spróbowałam bez mleka i mi nawet posmakowało.
No to ja ci coś innego powiem. Dzisiaj piliśmy rano, rano kawę i wypiłaś ją z mlekiem.
No wiem.
Bo się bała, a tutaj to może wylać.
Ale ja raz tylko wypiłam bez mleka.
Albo dolać, nie?
No, więc coś chciałam powiedzieć. A, jestem taka głodna, a jeszcze ziemniaki się gotują, więc będziemy sobie czekać. Inni już jedzą po kryjomu, ale ja nie mam psychy na to. <laughs> Chociaż, chociaż jak... Co?
A, nagrywasz się.
No co?
Jakby tam u wujka są buraczki, trzeba to pod, troszeczkę ten podsmażyć, tam trochę posoliłam.
Psi.
Dobra. Aha.
No
Od razu,
A
ja to nie.
od razu
ja idę się ogarnę i ja już się ziemniaki gotuję, aby do, do dlania.
posłodzone po dwie łyżeczki cukru.
Dobra.
Co?
Co?
Po dwie łyżeczki cukru.
Ale my nie słodzimy.
Oj, to wypija ciepło.
To ty chyba wypijesz.
Jak mało tego, bo oni...
Nie,
Weź te piszczele stąd.
Ja idę się ogarnąć.
nie, sobie jaja chyba robi.
No, zdejmij na razie.
Ja chcę sukienkę.
Weź te piszczele.
Nie, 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 no to nie musisz tu przesuwać.
Tak. No to dobrze, bo ja chcę do szafy.
O, dobrze, dziękujemy.
Dziękujemy bardzo. No nie jest, patrz, nie jest z cukrem.
O. Małoko.
Dziękuję.
Dzięki.
Biedronka.
Jednak serio to jest najlepszy statyw. No.
Dobre te pierniczki.
Dobre?
Dobre.
No wiem. <laughs> Mężu, mężu robił.
Z nadzianiem własnym.
Dlatego ci tak smakuje.
Idźcie tam pilnujcie, barszcz się grzeje i te buraczki po prostu przesadzę.
A czemu mnie do takiej brudnej roboty zaganiasz?
No to powiedz im, to oni będą to robić. Znaczy powiedz im, jak to się robi, bo to trzeba smak mieć, a oni nie umieją.
Do czego to prowadzi ten niebieski?
Pomagam trochę mamie, ale jest taki szał, jak to typowo
Niebieski prowadzi... Do tego?
w polskich domach, czyli jest po prostu jeden wielki krzyk, także nie nagrywam,
Ty, tak, tak, no. Do dekodera.
Do dekodera.
<laughs> się przerazicie, ale ja wiem, że to w większości po prostu domów tak jest.
Nie, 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 no, ci nie dekoder.
Nie, bo tego to tylko zmieniłem to.
To jest pięć G, a to jest cztery G. Który lepiej, żeby śmigał? To ten.
A pięć G, no?
A wy co, co wy robicie? Święta są.
Brakuje mi tu ma Magic y, joysticka z L G.
Magic.
No to czekaj, ja to mogę ten napisać hasło.
Ej. W ogóle jest tyle już tych prezentów, a co jest najlepsze, że misia w ogóle do prezentów nie podchodzi, tylko do choinki.
Telefon na
No patrz.
Interesuje się tylko i wyłącznie choinką.
Ho, ho, ho.
Mikołaj!
Były jakieś grzeczne dzieci?
Mikołaj!
Mikołaj, Mikołaju, jak robisz ho, ho, ho?
Ho, ho, ho. Ho, ho, ho.
Jaka, jaka mina!
Ho, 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 nie, nie, nie.
Siadaj, Mikołaj, ja ci będę prezenty podawał.
Siadaj.
Ole!
O!
Ale chyba
Aj.
No w tym roku to mi nie za dużo dali.
straszna bida, no? Może ten. Gdzie ten nic poń?
Chyba nic bądź. Chyba niegrzeczny w tym roku.
Wojtek!
Wojtek!
Przyszedł Mikołaj? Pewnie jest głodny Mikołaj, co?
O, jest!
Idź, to prezent. Siadaj na kolano.
Byłeś grzeczny w tym roku?
Eee, Mikołaju, bo tu coś urosło.
Byłeś grzeczny w tym roku, Wojtku?
Czapka tył naprzód założona.
Daj buzi Mikołajowi.
Byłeś grzeczny w tym roku? To byś chciał dostać.
A znaczy i ona poszła.
Może nie motor, ale trzyma.
Może tam jest jakiś.
Zabawka.
Dobra, kolejne tutaj.
A zobacz, jak jak za blisko.
Mikołaj?
Misia, jak robi Mikołaj?
Ho, ho.
O, o, tak?
Ho, ho, ho!
Przyszedł do nas? Ma dla Misi prezent?
Maja.
O, mami!
To nie ja. A jak ja rózgę dostanę.
Może nie rózga, ale coś innego.
Trzymaj, dziecko.
O! Pod ręką.
Dla rodziców.
Daj... Pani mama!
Nie, nie ma.
Misia, to ty weź!
Co tam masz, Mikołaju? Jakiego możliwego?
Jezu.
Bo jak niedobre, to, to dostaniesz po jaju.
O, to to ciężkie.
O, ciężkie. Dla Michaliny.
Misiu, idź do Mikołaja.
Prezent!
Zobacz, prezent jest dla ciebie.
Prezent masz. Prezent.
Wow!
Tu prezent jest.
Zobacz. Bierz prezent.
Zobacz, weźmiemy sobie to.
Wow!
Zobacz.
Wow!
Jest prezent.
Zobacz, prezent dla misi.
Rwi.
Rwi!
O, tutaj też coś jest.
Wow!
Co jest?
Dla Mateusza.
O, to ja.
A!
Ja. Możemy to naprawić w każdej chwili.
No już jemu się noga rusza.
No trzymaj.
To będziemy się później widzieć.
Będziemy się widzieć.
Dobra. O, tutaj napisane. Co za nic, bo tu nic nie napisał.
To jest chyba dla rodziców, tak mi się wydaje.
Chyba dla rodziców, tak mi się wydaje. Jest?
Dla dziadków.
Dla dziadków. Babcia!
O!
Nie załam mu kolana.
Co chcesz, Mikołaj?
Bo on...
Cyca!
O kurwa.
Teraz mama!
W końcu! Najmniejszy prezent!
Dzień dobry.
Byłaś grzeczna w tym roku?
A nie?
Ja nie wiem.
Mikołaj wszystko wie!
Trzymaj.
Dziękuję.
Proszę cię mówi.
O!
O!
O, miś!
Ja prezent Mikołaj ma.
Ja nie, po, ja nie podam.
Ona już
Już chciał.
Patrz, misia, masz kolejny
nie
Największe to jej.
prezent.
przeglądała.
Co to może być?
O Jezus, porwał.
Jakiś, jakiś cho, jakiś
Dla rodziców.
O Jezu, no ogłupieli, no.
chomik tu był. No i co, ja mam?
Nie ma rodziców, nie ma, ale czyich rodziców?
No a ile jest w tym domu?
Ja! No dużo, no.
Co chwila będę siadać.
Ej.
Rodzice.
To ja wcale nie będę...
Siadać na kolana czy nie?
Na środkową teraz.
Złamałem.
Stąd.
Mateusza.
O, dla Mateusza to ja, ale ja na kolano nie usiadam. Usiąść?
Nie trzeba, nie trzeba.
Nie wytrzymam.
No dobrze.
Mówi już nie.
No nie wytrzymam. No, da, no wiesz dla kogo.
Co tu mamy?
Dla Michaliny.
Jak skąd ma...
Misia, zobacz.
Zobacz, kolejny prezent.
Zobacz, co tu jest?
O, Elza!
Lala.
O matko, jaka duża lala! Mikołaju wezmę. O, dziękuję ci bardzo.
Z, rą, z rąsik wezmę.
Wzrosi wezmę.
O, masz coś jeszcze w worze, Mikołaju?
Moja robota, a? Już się nie.
Nie, pusto!
Nie ma? Pusto! A kiedy opróżniłeś?
Misia! Papa, zrób.
Papa, zrób Mikołajowi.
Pa!
Pa, Mikołaju, pa!
Do zobaczenia!
Papa! Ho, ho, ho!
Hoj,
Papa!
Pa, pa!
ho.
Co mam w nosie?
Siedzimy, pijemy herbatkę i będziemy grać w Państwo Miasta.
Bardzo pochwalam tą herbatkę.
Okej.
Roślina,
Co?
Czekaj, państwo, państwo, miasto.
rzecz.
Widzisz, ma mama chciałam powiedzieć.
Imię chyba.
Imię czy roślina?
Twoja żona potrafi...
Państwa, miasta, rzecz, imię.
Czy roślina?
Poczekajcie, bo ja nie napisałam.
A O B C C chcesz?
Nie. A, B, C, D, E, F, G.
No to właśnie, no to za, zawód masz na każdy.
Na E masz E?
Tak, elektryk.
Tak, elektryk.
Elektryk.
Elektryk, kurwa mać.
A, no tak.
No co za...
To ja muszę tam.
Blondyna.
A, ty kurde, co
A ty...
Blondyna.
jesteś?
A nie...
Dzwoni, dzwoni, ale nie wiadomo w którym kościele.
No.
Bo mi,
Tomek,
Ty, brat ci pocisnął.
ja już kartki nie mam.
Ej, to ja jestem ta osoba, która pociśnie ludziom.
Siedem rzeczy starczy.
To tak.
Widzisz, święta się rzeczy zamieniają. Nie słuchasz.
To ty tak mówiłeś.
No ale mam wszystko, ale odwrotnie, może być?
Tak,
No, tylko
Może być.
no tak.
musisz dobrze mówić.
To kto zaczyna?
No.
Zwierzę, imię, co?
Miasto,
Imię, auto.
Rzecz.
Państwa, miasta, rzecz, imię, zwierzę, auto, roślina, zawód.
Czekajcie.
Zawód?
Zwierzę.
Nie napisałaś tego?
Jezu, zawód.
Tak, elektryk.
Zwierzę. Zwierzę imię.
co?
I więcej nie będzie.
Zwierzę imię.
Jesteś
Morfin.
A kolory?
e-sprzedawca, jak No kolory
Weź.
O, kolory były, no.
będzie brał.
Po co te kolory?
Ale ja już nie mam miejsca, dobra, bez tych kolorów.
Ja też już nie mam miejsca.
No dawaj, dawaj.
Dobra, nieważne.
Bo źle pisze to.
To możemy,
Piszę tak.
E, auto.
to możemy dać kolory zamiast roślin.
Czy marka?
Lena.
Nie, nie było kolorów.
Czego?
Pomyliłam się.
Auto.
Dobra, zaczynamy.
Sama
Roślina.
Kto zaczyna?
Dobra,
Czekaj, bo tata pisze.
Auto i co dalej?
Auto myśli.
No, ojciec swojej, swojej, swojej komórki
Zawód.
Co?
poruszy.
Zawód.
A teściowa nie gra?
Zawód.
Nie.
Teściowa jest głupia, jak to powiedziała.
Ty to powiedziałeś.
Dobra. To mówi alfabet.
Dobra, proszę, nie krzyczcie, bo nie da się was słuchać.
To ty mów, ja będę mówił stop.
O.
Dobra.
Nie, od najstarszego.
No.